Ponieważ orkiestry mamy 5, drodzy Państwo, one potrzebują miejsca i swobody, żeby przed Państwem jak najlepiej się zaprezentować. Są miejsca, proszę sobie usiąść też na ławeczkach, są po prawej, po lewej stronie. Przede wszystkim są też puste miejsca z przodu, także proszę bardzo, możemy tutaj usiąść. Drodzy Państwo, tak jak powiedziałam, serdecznie Państwa witamy na siódmym już Festiwalu Orkiestr Dętych w Kcyni. Jest to tradycja kontynuowana już od wielu, wielu lat. Co prawda nie trzymamy się twardo miesiąca, w którym organizowany jest Festiwal Orkiestr Dętych, a tym bardziej nie trzymaliśmy się tej wersji w tym roku, ponieważ postanowiliśmy zorganizować dla Państwa Festiwal Orkiestr Dętych w 10. rocznicę wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Ta okoliczność jest wspaniałą okazją, żeby dla Państwa zagrały orkiestry w Kcyni, tak jak wspomniałam, kontynuując już kilkuletnią tradycję, ze względu chociażby też na to, że mamy sami wspaniałą kcyńską orkiestrę. Drodzy Państwo, za chwilę na płytę rynku wmaszeruje orkiestra z Koronowa. Tak jak wspomniałam, proszę, żeby nikt nie przebywał na tej części płyty, która jest za krzesełkami, żeby była ona wolna dla orkiestr. Drodzy Państwo, jako pierwsza wmaszeruje na płytę rynku orkiestra dęta z Koronowa, działająca przy Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Koronowie. Ja, drodzy Państwo, w tym momencie powiem, że w tym roku festiwal ma wspaniałą rangę. Patronat nad tym wydarzeniem objęli poseł do Parlamentu Europejskiego pan Janusz Zemke, który niestety nie może być dzisiaj z nami, ale będzie jutro i pojutrze, drodzy Państwo. Kolejną osobą, która objęła patronat, jest pan starosta nakielski Tadeusz Sobol, którego w tym momencie bardzo serdecznie witam już jako drugiego gospodarza. A trzecim gospodarzem jest burmistrz Kcyni pan Piotr Hemmerling, którego również serdecznie witam. Pozwolę jeszcze sobie powitać, póki jest tutaj z nami burmistrz Szubina, pan Ignacy Pogodziński. Bardzo serdecznie witamy. Ale zachowując kolejność, to bardzo serdecznie witamy panią Krystynę Andrysiak, radną Sejmu Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Panią I witamy teraz przede wszystkim orkiestrę dętą z Koronowa, która właśnie wmaszerowała na płytę rynku. Z prawej strony, żeby odejść z tej części płyty rynku. Proszę zrobić miejsce dla orkiestr. Będzie gęsto, proszę stamtąd wyjść. Proszę przypilnować dzieci, po prawej stronie nikogo nie ma. Ja powiem tylko, że kapelmistrzem orkiestry dętej z Koronowa jest dr Mirosław Kordowski. Orkiestrę reaktywowano w 2004 roku, po 15 latach od chwili rozwiązania dawnej koronowskiej orkiestry. W maju 2007 roku zadebiutowali na piątym przeglądzie strażackich orkiestr dętych Północnej Wielkopolski w Gajence. Rok 2009 to pasmo sukcesów. Pierwsze miejsce w Waganieckim Festiwalu Orkiestr Dętych, które dało im zaszczytną nominację do reprezentowania województwa kujawsko-pomorskiego na szczeblu ogólnopolskim. A my witamy bardzo serdecznie orkiestrę z Mogilna.
A, czyli jak
Prezentuje muzykę marszową oraz aranżowaną na orkiestry dęte muzyką rozrywkową. W 2012 roku skład orkiestry to przede wszystkim dzieci, młodzież zespołu szkół w Szamocinie, młodzież szkół średnich oraz studenci. Są to również studenci Akademii Muzycznej. Uzupełnieniem stanowią werblistki w pięknych marszowych strojach. Orkiestra koncertuje zarówno w Polsce, jak i za granicą, zresztą podobnie jak wszystkie, które dzisiaj u nas są. Na swoim koncie Szamocińska Orkiestra ma m.in. występ w Paryżu, w Niemczech, Czechach i Danii. Do sukcesów zaliczyć można m.in. pierwsze miejsce w konkursie marszowym w mieście Zwinenburg. Bardzo serdecznie witamy orkiestrę z Szamocina. Ja może proszę, żeby się orkiestry troszkę zeszczupliły, żeby dla wszystkich starczyło miejsca. Bardzo się cieszymy, że mieszkańcy dopisali. Mam nadzieję, że w trakcie rozwoju tutaj jak orkiestry będą odgrywały koncerty, to będzie nas coraz więcej. Drodzy Państwo, piękna pogoda specjalnie na dzisiejszy festiwal. Cieszmy się.
Jest mi niezmiernie miło, jako jeden ze współgospodarzy dzisiejszego Festiwalu Orkiestr Dętych, przywitać Państwa na kcyńskim rynku. Zresztą nie pierwszy raz jestem obecny na Festiwalu Orkiestr tu w tym miejscu i zawsze mam jak najlepsze wrażenia i wspomnienia z tychże festiwali. Co prawda żałuję, że nie ma żadnej orkiestry z Nakła nad Notecią, gdzie są dwie orkiestry, ale z przyczyn formalnych orkiestra Zespołu Szkół Żeglugi Śródlądowej nie mogła w dniu dzisiejszym uczestniczyć, a również miała zaproszenie. Ale za rok wszystko jest możliwe. Ja myślę, tak jak zawsze, Państwo będą świadkami przepięknych koncertów w wykonaniu dzisiejszych orkiestr dętych, które zostały tak ładnie zaprezentowane przez panią Anię. Ja nic więcej na temat orkiestr nie powiem, bo pani Ania jeszcze dzisiaj z pewnością kilka razy będzie powtarzała to samo o orkiestrach i osobach prowadzących. Ja dużo nie będę mówił, pozdrawiam wszystkich na Nakielskim, tak, przyzwyczajenie, na kcyńskim rynku, również tych Państwa, którzy tam są na balkonach i w oknach, bo są też widzami i uczestnikami dzisiejszego festiwalu. Ja pozwolę, żeby burmistrz oficjalnie otworzył w imieniu współgospodarzy. Ja jeszcze raz życzę dużo wrażeń artystycznych. Dziękuję bardzo.
Szanowne panie, szanowni panowie, w imieniu całej społeczności naszej gminy bardzo serdecznie witam wszystkich gorąco na kcyńskim rynku. Jeszcze raz wszystkich przybyłych bardzo serdecznie witam.
Proszę Państwa, jest w orkiestrach dętych jakaś siła. To stwierdzenie obecne w naszym życiu od wielu, wielu lat na pewno jest prawdą. I my w Kcyni to twierdzenie doceniamy i stąd, proszę Państwa, siódma już edycja Festiwalu Orkiestr Dętych. Bogate nasze kcyńskie tradycje orkiestr dętych powodują, że doceniamy pracę, kunszt orkiestr dętych, które przyjeżdżają do Kcyni raz na jakiś czas, być może nie cyklicznie, teraz już chyba już tak będzie, i prezentują się całej naszej społeczności. Dzisiaj orkiestry przybyły w czasie szczególnym, jako że obchodzimy 10. rocznicę przystąpienia naszej ojczyzny, naszego kraju do Unii Europejskiej. To wielkie święto. To potwierdzenie naszych europejskich ambicji wyrażone w tamtym 10 lat temu akcesie spowodowało, że zrobiliśmy milowy krok do przodu w naszym rozwoju. Również tutaj u nas w Kcyni możemy zaobserwować efekty naszej akcesji do Unii. Kilometry sieci wodociągowej, kilometry sieci kanalizacyjnej, nowe drogi, płyta rynku, wiele innych przedsięwzięć nie byłoby możliwe do zrealizowania, gdyby nie wsparcie unijne. Ale również te elementy niematerialne są bardzo ważne. To, że możemy swobodnie poruszać się po Europie, to jest wartość naprawdę bardzo istotna. Któż z nas nie pamięta czasów, kiedy musieliśmy godzinami wystawać na granicy, żeby można było ją przekroczyć. Dzisiaj poruszamy się po Europie, jak po województwie, jak po naszym kraju. To jest naprawdę wielka sprawa. Szanowni Państwo, chciałbym jeszcze jednej formalności może dopełnić, takiej bardzo przyjemnej. Są między nami tutaj dzisiaj moi druhowie strażacy, którzy obchodzą dzisiaj swoje święto. Dzisiaj odbywał się Powiatowy Dzień Strażaka w Szubinie. Wszystkim druhom tutaj i na terenie Kcyni znajdującym się na terenie naszego powiatu i w całym kraju życzę wszystkiego najlepszego. Życzę wszelkiej pomyślności, życzę satysfakcji z trudnej, odpowiedzialnej służby. W waszym imieniu na czas dzisiejszych koncertów przekażę klucze do naszego miasta Członkom orkiestry, a zrobię to na ręce kapelmistrza naszej kcyńskiej orkiestry, na ręce pana Lawrenca i rządźcie tym miastem przez ten czas, tak żeby było bezpiecznie, ale żeby było wesoło, w co nie wątpię. Życzę, aby Państwa koncerty przyniosły wielką satysfakcję i prawdziwą ucztę duchową dla naszych mieszkańców. Powodzenia. Uważam za otwarty.
Duże organizacyjne przedsięwzięcie, wspólne odegranie, no bo nie może być inaczej, skoro świętujemy dziesięciolecie wstąpienia Polski do Unii Europejskiej, wspólne odegranie hymnu europejskiego Ody do radości. Poprowadzi oczywiście pod dyrygenturą kcyńskiego kapelmistrza Artura Lawrenca. Trzymamy kciuki i wielkie brawa jeszcze raz dla orkiestr, które dzisiaj do nas przyjechały. Pięknie.